Witam Was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek i właśnie spełniam jedno z największych swoich marzeń i bardzo chciałabym się z Wami tym podzielić. Otwieram swoją szkołę makijażu z wystawą starych kosmetyków. To się dzieje, to się naprawdę dzieje. To jest moje marzenie, od kiedy poprowadziłam pierwsze warsztaty w swoim życiu, a było to naście lat temu. To jest wręcz niewyobrażalne, że nareszcie udało mi się zrealizować, a tak naprawdę realizować swoje wielkie marzenie. I jeżeli nie widzieliście mojego filmu, który. Też dzisiaj wrzuciłam w tym samym czasie na pierwszym kanale Karolina Ziętek. To zapraszam Was najpierw na ten film, ponieważ tam opowiadam jak to się wszystko wydarzyło. Co to będzie za szkoła, co to będzie ze studio, co tam się będzie działo. Więc tam, a później tutaj. Bo na tym kanale będę Wam prezentować to co zawsze. Między innymi, czyli remont, całą demolkę, dużo DIY. Przerabiania starych mebli, to wszystko tutaj zobaczycie. Nie będzie to taka seria, że każdy film kolejny będzie tylko i wyłącznie o tym. Będą one się pojawiać stopniowo, ale mam nadzieję, że będziecie w tej przygodzie razem ze mną, bo jak zaraz zobaczycie, jest to przepiękne pomieszczenie w bardzo starej kamienicy z 1905 roku. I wymaga bardzo dużo miłości. Na razie jest masakra, ale będzie pięknie. Ja was troszeczkę już poznałam i wiem, że macie piękną wyobraźnię, więc jesteście w stanie dostrzec potencjał tego miejsca. I możecie mi zaufać, że zrobię wszystko co w mojej mocy, żeby to było jedno z najpiękniejszych pomieszczeń, jakie zobaczycie. A na pewno, że będzie inne niż wszystkie. No. To ja już może przestanę. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia pierwszego filmu z remontu, czyli Demolka. Do szkoły wchodzimy przez takie przepiękne drzwi, w których się zakochałam od początku i wiedziałam, że to jest to. Drzwi do mojej szkoły muszą po prostu tak wyglądać. Wchodzimy i teraz uwaga: proszę uruchomić wyobraźnię. Podłoga jest przepiękna, jest to przeurocza, brudem się nie przejmujemy, no cóż, myślę, że to jest zupełnie normalne, tym bardziej po zdjęciu jakichś gumolitów i tak dalej. Tutaj będzie pięknie, coś wymyśliłam, mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować. Tu mamy fantastyczną fantazję, którą sobie ktoś zrealizował i to trzeba usunąć jak najszybciej. Lustro przyklejone do ściany i ten taki tynk strukturalny. Niestety w wielu miejscach w tym mieszkaniu on jest. No i trzeba to po prostu zaszlifować, wygładzić, bo jest to, no moim zdaniem, ohydne po prostu. Wiem, że o gustach się nie dyskutuje, ale to jest straszne, więc do zlikwidowania. Tutaj... Mamy pozostałość po drzwiach, bo to mieszkanie oczywiście było przeogromne. Jest teraz podzielone na dwie, dwa inne mieszkania, więc tutaj były takie szerokie drzwi i została postawiona ściana. Tam jest drugie mieszkanie z drugiej strony. I tutaj chciałabym zrobić taką karterową po prostu i małą poczekalnię. Tutaj chyba na wymiar sobie zrobię takie siedzisko. Czymś wyłoży te ściany, żeby jeszcze wygłuszyć, dodatkowo wyciszyć. Z tego co wiem, to za ścianą mieszka starsza pani, więc wolałabym mimo wszystko jeszcze tutaj wyciszyć, żeby miała troszkę więcej spokoju. Nie to, żeby to było głośno, no ale, wiecie, mimo wszystko. I zawiesić jakieś piękne haczyki, żeby było tutaj miejsce na kurtki, może u góry jakaś półeczka, no, no nie wiem, jeszcze coś tutaj wykombinuję Z tego co się dowiedziałam, to to nie jest drewno, to wygląda jak drewno, to jest taki jakby gips, więc to będzie odmalowane, oczywiście cała elektryka będzie wymieniona, sufit tutaj musi być troszeczkę podwieszony, bo będzie instalowana klimatyzacja, więc wręcz trzeba, jakaś piękna lampa tutaj musi wisieć, a tutaj przed wejściem do studia chcę zrobić coś ala recepcja. To jeszcze zobaczę, to jest póki co mój wstępny taki plan. Możecie zobaczyć jakie Picasso, tutaj wcześniej mieszkały jakieś dzieci, więc no rodzice dali im tutaj pole do popisu. O nawet tu jest Regin, coś takiego i Ewald, proszę bardzo. Mamy tu malowidła piękne, picasso. No nie wiem czy zostawić, czy zamalować, jednak chyba mimo wszystko zamaluję. Mm, tutaj też jeszcze troszeczkę malowideł. Tu jest kolejne pomieszczenie. No i tak to wygląda. Tu będę półaczkę jeszcze zdejmować, Bo ona była zrobiona podobno tutaj wcześniej mieszkał rabin, tam x lat temu i to było jego miejsce na kapelusze. Wiecie taki elegancki pan, który sobie odkładał tutaj kapelusze, więc to niestety zlikwiduję, bo będzie takie wielkie, wielkie wejście. Z tego się uśmiałam, mam to chyba gdzieś tutaj nakręcone. Był obrazek, zdjęłam go i odkryłam właśnie taką dziurę. Dziura, dziura, dziura. <gry> więc już wiecie co robić, kiedy macie dziurę w ścianie. Wystarczy zawiesić obrazek i już jest dobrze. Tak, te wszystkie kable wszystko będzie do likwidacji. Te drzwi to wejście do biura, gdzie kiedyś była kuchnia. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć stare haczyki na huśtawkę dziecięcą. No, drzwi są troszeczkę zniszczone, wymagają odrestaurowania, ale wchodzimy. Najważniejsze, że to są oryginalne drzwi. I słuchajcie, tu jest poezja. Tu jest poezja, tu kogoś mocno poniosło, bo postanowił piękne deski zakryć kafelkami. Nie wiem, co jest tutaj, bo prawdopodobnie w tym miejscu, gdzie stał piec, to zresztą widać. ktoś gotował całym sobą stary piec, więc wszystkie ściany są tłuste, trzeba to odtłuścić, zaszlifować. No roboty tu jest mnóstwo, A więc tu może tego drewna nie ma, ale to. Słuchajcie, to jest wszystko do zlikwidowania. To się podniesie, i tu jest drewno. I ja zamierzam to drewno zostawić, przemalować tutaj podłogę. Szkoda by było, słuchajcie, to drewno nawet nie skrzypi. To jest konkretne, fajne, suche drewno. Zadzwonił mój telefon i teraz nie wiem. Na czym skończyłam, ale dobra, lecimy z tym, więc podłoga będzie odnawiana, malowana, tutaj mamy drzwi, w zasadzie tu były drzwi, kto się niestety mocno zniszczył, więc będę je restaurować na pewno i tutaj będzie ścianka, żeby te drzwi stworzyły taki wiecie bareczek, coś takiego ale o tym później w innym filmie. Tutaj będzie to zabudowane, no jak możecie też zobaczyć, ktoś tutaj zrobił jakąś prowizorkę, jakąś siatkę, coś takiego. No trzeba to porozwalać, zobaczyć w jakim to jest stanie. Skuć oczywiście kafelki. Tutaj będzie zmywarka. Tu była kiedyś kuchnia, chociaż tu będę miała biuro, to zmywarkę tutaj będę musiała mieć, z tego względu, że jednak no, dużo będzie szklanek i wszystkiego do mycia. I takie zaplecze sanitarne też musiałoby być, a to jest bardzo stary budynek, więc jest problem, żeby to pociągnąć wiecie, w inne miejsce. Byłoby tu naprawdę sporo zamieszania, więc stwierdziłam, że nie szkodzi, zrobi się to tak fajnie tutaj zabudowane i będzie ekstra. Więc tutaj się dużo pozmienia. Patrzcie, sufity, wszystko, okno, będzie tutaj naprawdę pięknie, najważniejsze kaloryfery nowe są, będzie biurko, jakoś to tutaj wszystko urządzę, żeby było bardzo funkcjonalne, ale to wszystko trzeba zdemontować. Słuchajcie, to jest tyle roboty. Przez te piękne i największe drzwi w mieszkaniu przechodzimy do najważniejszego pomieszczenia. do studia. Tutaj będzie działa się magia. Chociaż jeszcze nie wygląda, to będzie przepięknie. Tutaj będą toaletki, tam będzie wysoko telewizor podwieszony. Tutaj będę prowadzić pokazy i będzie cudnie. Ta podłoga też będzie odrestaurowana. Nie chcę tutaj nawet kłaść słuchajcie parkietu, skoro mam drewno, piękne drewno. I będę je malować na jakiś bardzo nietypowy kolor, tak sobie wyobraziłam. Tutaj mamy znowu podobną sytuację, czyli są drzwi, taka połówka drzwi tych dużych. E, za tym mamy mieszkanie, i to wygląda teraz fatalnie. Zdaję sobie z tego sprawę, że to wygląda fatalnie, ale ja to będę odnawiać. I tutaj będzie szafa na kosmetyki, więc będzie można sobie podejść, zabrać co się chce. No, po prostu nie mogę się do tego doczekać, bo to będzie wyglądać przepięknie. Jeszcze muszę się zastanowić, czy zostawię te płyty, które tutaj są. Patrzcie, moja arachnofobia, co tam się dzieje w ogóle. Ale to nie było ruszane, sądzę. 15 lat myślę, więc to jest naprawdę konkretny kurz. Wszystko będę odnawiać malowywać, dodawać pewnie jakieś jeszcze drewniane elementy i tu będzie cudownie tu będą taletki, tu będą taletki, tu będą taletki. I tym się trzeba zająć. Tu są kolejne drzwi, które ktoś zamurował, zrobił taką zbrodnię, a ja sobie wyobrażam, że tu mam pokaz, a tu te drzwi się później otwiera i wchodzi się do jadalni, gdzie wszyscy czekają, mogą sobie tak przechodzić tymi drzwiami, więc ja je tutaj muszę uratować. Mój tata stwierdził, że ściany, no nie tyle co zburzyć, tylko po prostu rozebrać cegłę, cegła po cegle, żeby nie uszkodzić tych drzwi, bo ktoś tutaj niestety uszkodził i tak to jest energetyk, będę Piła, bo muszę mieć siłę, dzisiaj będę rozwalać. Um, tutaj te wszystkie dziury w tych drzwiach, wszystko muszę odnowić, przemalować i spowodować, że one znowu będą wyglądać bajecznie, bo są bajeczne, tylko trzeba je po prostu ogarnąć. Patrzcie, te pajęczyny, wszystko. No, jest tutaj dużo, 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 dużo pracy, będzie piękna lampa. Raczej nie będę tutaj dostawiać żadnych ścianek. Mam nadzieję, że uda mi się tego uniknąć. Tutaj stała koza, znaczy koza. Piec, ale nie kachlowy, tylko coś pomiędzy kozą a piecem kachlowym no coś takiego. Zostało to zdemontowane, bo oczywiście się już z tego nie korzysta. Została wielka dziura, którą musimy zakryć. No i podłoga została tutaj przez stolarza uzupełniona. Ja ją chcę też jakoś jeszcze uratować. Pewnie tutaj zaszpachluję tą podłogę, jakoś to wygładzę, wyrównam, żeby móc wszystko przemalować. Tutaj też jedna deska była zniszczona, więc została Został wymieniony ten fragment i na razie to straszy, ale mam nadzieję, że ostatecznie, jak się podłogę przemaluje, będzie wyglądać przecudownie, a marzy mi się podłoga w jakimś mega nietypowym odcieniu. Ale jeszcze waham się pomiędzy dwoma odcieniami, więc wam tego nie zdradzę. Zobaczymy, jak, jak to będzie, ale no słuchajcie, kocham to pomieszczenie. Tutaj też mam pomysł, ale nie wiem, czy uda mi się go zrealizować. Wydaje mi się, że będzie po prostu przecudownie. Prze no i do jadalni wejdziemy tymi drzwiami, chociaż mam nadzieję, że tutaj ich właśnie nie będzie. Tutaj zrobię jakąś recepcję, coś takiego, a do jadalni będzie się przechodzić tutaj ze studia, jak głównymi drzwiami takimi wielkimi, bo te drzwi zostały tutaj wstawione i ja ich nie lubię, są nieładne. Trzeba je po prostu wywalić, bo są takie tam sobie proste, nie? Wchodzimy do jadalni tararara, i tu mamy takie wielkie pomieszczenie. Zobaczcie, aż trzy lampy są u góry, jest naprawdę ogromne i to pomieszczenie będzie miało wielkie znaczenie, ponieważ tutaj zamierzam wstawić stół na 20 osób. Przepiękny stół, który zrobię w większości sama. Już sobie go w głowie zaprojektowałam. Mam tylko nadzieję, że jakoś uda się wnieść blat na 20 osób. Tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj chcę postawić lodóweczkę. Zrobić właśnie taki mini aneks kuchenny, gdzie będzie można sobie zrobić kawę, herbatę, gdzie wszystko będzie. Ale zobaczcie, ile tu jest pracy, bo tu cały tynk odpada. Tu właśnie jest ta koza, więc tu też trzeba wszystko. Zakryć wszystko zrobić, tu ten tynk strukturalny, który po prostu jest ohydny, ta tapeta do zrywania, ale najgorsze jest to, że drewno zostało uszkodzone i tutaj muszę je jakoś uzupełnić i naprawić te drzwi, żeby znowu były piękne, nawet jakieś patrzcie dekoracje świąteczne, jakieś rasztki tutaj niestety ktoś mocno o to nie dbał. Listwy też będą wywalone. Tutaj pewnie położę jakąś podłogę, może winylową, raczej nie panele. Zobaczę, co tu jeszcze się da zrobić. Bo te dziury tutaj muszą zostać jeszcze do poprawienia elektryki, do zrobienia elektryki tak naprawdę od nowa. No i tu będą te drzwi, przejście tam. Będzie dużo więcej światła, i w ogóle tak się cieszę z tego. Te ściany też oczywiście są do ogarnięcia. I tutaj chcę zrobić wystawę moich starych kosmetyków pod ścianą, żeby móc tutaj przejść. Tu, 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 o! Wchodzimy, tutaj jest stół, a tu można sobie chodzić i oglądać moje stare kosmetyki jest okno, tam nawet zieleń widać za tym oknem więc no też roboty tutaj mnóstwo najbardziej mnie cieszy to, że podłogi są tak solidne że nie będzie trzeba nic, wiecie, równać i tak dalej, jedynie oczywiście w łazience będzie dużo pracy te drzwi jeszcze nie wiem czy tutaj będą czy nie, bo też nie za bardzo mi się podobają, w ogóle ktoś tak strasznie tutaj zrobił bo to jest szkło ktoś to zamalował, szkło pomalował więc nie wiem, czy będę ratować te drzwi, czy po prostu zrobię coś tutaj o wiele lepszego. Mam nadzieję, że czas i pieniądze mi na to pozwolą, żeby zrobić coś tutaj lepszego z tymi drzwiami. Dobra, wiem, że to Was przeraża, ale będzie dobrze. Tutaj będzie pięknie. I wchodzimy do najgorszego pomieszczenia. Zdecydowanie w sensie najwięcej pracy tutaj trzeba wykonać i włożyć najwięcej pieniędzy. Uwaga, bo tu można się naprawdę przerazić. Jakby się wchodziło do jakiejś piwnicy. Proszę bardzo. I to są łazienki. A w zasadzie jedna łazienka, z której trzeba zrobić dwie. Patrzcie na to. W ogóle to, co miał autor na myśli. To może coś próbował zakryć, ale tu na środku ściany to nie jest ruszane od takich lat, że to się w głowie nie mieści. Tu piękna ubikacja różowa, no ona w sumie to jest najlepszym elementem, ale wszystko zostanie przeniesione. Patrzcie na to, tu cała ściana, ona cała chodzi. Ona cała się rusza, więc ona musi być zdemolowana, rozwalona. Będzie postawiona nowa ściana, żeby ukryć ten ohydny Piecyk, który niestety musi tutaj być, więc chciałabym, aby był po drugiej stronie, a tutaj chcę zrobić taką pokazową łazienkę, bardzo ładną, więc tutaj trzeba ubikację przenieść i to będzie super skomplikowane, bo no, to jest bardzo stare budownictwo i ten odpływ do tej ubikacji, odpływ pewnie źle powiedziałam, trzeba przenieść, a dodatkowo zrobić jeszcze jeden, przenieść. Do kolejnego pomieszczenia, czyli muszą być spady. Czyli trzeba podnieść najlepiej podłogę, zabudować ścianę, dobudować tutaj miejsce, żeby móc poprowadzić te rury. No, naprawdę jest tutaj ogrom pracy. Patrzcie, jak te wszystkie ściany wyglądają. Tutaj chcę, aby były umywalki. Chciałabym, aby były dwie, ale nie wiem, czy będą miejsce na to. Więc po prostu to miejsce mnie przeraża. Widzę i wiem, że może być tutaj przepięknie. Ale na razie straszy. Na razie straszy te rury będą schowane, bo mogą być na szczęście. Z tego co wiem, za ścianką jakoś to się tu po prostu zrobi, żeby było cudownie. W tym pomieszczeniu straszy najbardziej. Nawet nie mam jak wam tutaj wszystkiego pokazać. Nie wiem, czy tutaj nawet ostrość nie chcę łapać, bo jest tak ciemno. Półkę I teraz wam pokażę jak wygląda Jakiś dziesięcioletni Może nawet więcej kurz. Taka piękna warstewka Kurzu Jacie jaki syf Ale deski piękne na pewno Zostaną wykorzystane Takie to skarby znaleźliśmy dzisiaj, yy, odrywając różne drewniane elementy ze ściany, futryny i tak dalej. Taka jakby zabawka zrobiona. Ewald, nie wiem, czy to była dziecięca zabawka, to, to jakby jakieś takie oko, więc taki skarb. I taki zaginęło. A było za futryną drewnianą, za tym takim, tą ozdobną częścią, więc musiała to tam jakoś wpaść, no i jakiemuś dziecku zaginęło. Fajne, nie? No, takie skarby się znajduje. Pokażę Wam ciekawostkę. Jeżeli kiedyś demontowalibyście coś w jakimś mieszkaniu, zastanawialibyście się, z jakiego roku jest, albo kiedy tam był ostatnio remont, to jeżeli znajdziecie takie oto gwoździe, halo, ostrość, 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 kwadratowe gwoździe. Widzicie to? I to są gwoździe przedwojenne, które były robione ręcznie. Znajdujecie taki gwóźdź i wiecie, że to jest stare. Teraz takich gwoździ już no niestety nie kupicie. Konkretne, porządne gwoździe. Postaram się to zdjąć, odkryć i zobaczę co jest pod spodem. Kupy dotarły, kupiłam sobie szlifierkę, bo tak mam oczywiście dużo szlifierek, w sensie dwie, to już jest dużo, ale takich małych ręcznych, a ta jest do podłóg i do ścian, jeżeli trzeba coś strapać, czy właśnie wygładzić tynk i tak dalej. To jest ta firma, która jest też w Lidlu. A zakupiłam na Allegro, trzystówki taki sprzęt, który kosztuje, no jednak jest dużo większa, też cięższa, więc do podłóg, które chcę wygładzić, wyrównać, to myślę, że lepiej się sprawdzi zdecydowanie więc wiecie, czasem trzeba zainwestować, żeby po prostu praca szybciej szła nie chciałam tego robić tą małą ręczną szlifierką i zakupiłam taki odkurzacz, który był w promocji to jest odkurzacz do pyłu, takiego do czyszczenia kominków no i właśnie do ścian ogólnie do takiego roboczego pyłu, o może tak. A tutaj jest to wciągać, więc zaraz go sobie przetestuję. Ma taki filtr, on był w promocji za chyba 160 zł, 161, coś takiego jeszcze przysyła gratis, bo zalegra. Więc zakupiłam, zobaczymy. Miał dobre opinie. Mam nadzieję, że się sprawdzi i że da radę, jak go podłączę do sprzętu, to że nie będzie się aż tak bardzo kurzyć, to sprawdzam, Testuję. Teraz ze stukierką próbuję troszkę potługi ogarnąć. To jak się możecie już domyślać, będzie grubo, będzie grubo, będzie się działo. Będzie pięknie, więc dajcie znać, czy będziecie ze mną w tej przygodzie. Czy będziecie czekać na kolejny odcinek, bo będzie ich na pewno bardzo, bardzo dużo, więcej niż przy remoncie mieszkania. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tych filmów, gdzie remontowałam razem z tatą e, moje mieszkanie, e, gdzie było mnóstwo takich bardzo tanich pomysłów na bardzo fajne wnętrze, to zapraszam was serdecznie do playlisty. Na wszystkie playlisty znajdziecie w zakładce bardzo łatwo. No i koniecznie subskrybujcie ten kanał, obserwujcie, bo dzięki temu dostaniecie powiadomienia o tych nowych filmach. Być może będą się one pojawiać częściej. Zobaczę, jak mi pójdzie. Póki co staję na rzęsach, aby filmy były systematycznie. A w międzyczasie jeszcze właśnie robię taką demolkę, coś tam sobie remontuję, coś przygotowuję, biegam po urzędach. Sporo jest tego załatwiania przy tak ogromnym projekcie. Takim remoncie, więc trzymajcie za mnie kciuki, bądźcie razem ze mną w tej przygodzie. Nie mogę się już doczekać efektu końcowego, ale ta droga też będzie warta zapamiętania i, i obserwowania przede wszystkim. Więc do, do następnego filmu, kochani. Do zobaczenia. Cześć.